Pejzaż zimowy. Temat na obserwację. Dzień dobry. Chciałabym, żeby dzisiejszy temat skłonił Was do wnikliwej obserwacji. Będziemy dzisiaj malować zimę graficznie, bez użycia koloru. Także przygotujcie sobie narzędzia od czerni aż do bieli. Szarości różne, mogą być to tempery, kredki, pastele, ołówki. Fajnie byłoby, gdybyście spróbowali sobie też postawić takie wyzwanie i spróbować nie używać bieli. Białą macie kartkę, także w tych miejscach, w których ma zostać biel, spróbujcie zostawić czystą kartkę. Jeżeli się nie uda, no to wprowadzicie sobie białą farbę, czy białą pastelę, czy kredkę. Zacznijcie od wybrania zdjęcia, które Was najbardziej zainspirowało. Przypnijcie zdjęcie do sztalugi do góry nogami i obok przypnijcie kartkę białego papieru. Możecie delikatnie naszkicować sobie ołówkiem, a potem zacząć wprowadzać walor. Radziłabym stopniowo nakładać walor, nie używać od razu ciemnego, czarnego, żebyście mieli możliwość później w trakcie pracy jeszcze stopniowo to przyciemniać. W tym temacie najważniejsze jest, byście dokładnie się przyglądali zdjęciu, byście zauważyli, jakie plamy są, jakie kierunki, jakie natężenie barw. I mimo tego, że zdjęcie jest kolorowe, to Wy musicie dobrać odpowiedni odcień szarości, taki, który będzie odpowiadał natężeniu odpowiedniego koloru. Ponieważ zdjęcia wiszą odwrotnie, to mam nadzieję, że nie będziecie rysować schematycznie. Nie powtórzycie już nawyków, które macie przy rysowaniu drzewek, choineczek, tylko będziecie zwracali uwagę właśnie na struktury, na kierunki. Ważne jest, żebyście próbowali dobrać odpowiednie narzędzie do przedmiotu, który rysujecie. W inny sposób narysujecie drzewa, które są na pierwszym planie, w inny sposób na gdzieś oddalone. Zwróćcie też uwagę, że te rzeczy, które są oddalone, są mniej wyraźne, także nie musicie tak dokładnie rysować szczegółów. Natomiast te rzeczy, które są blisko, są bardziej wyraźne, bardziej kontrastowe. Jeżeli śnieg spada na gałęzie i widzicie to z bliska, to ten śnieg jest jaśniejszy, gałęzie są ciemniejsze. Natomiast jak drzewa są już oddalone, to te plamki są drobniejsze i mniejsza różnica w natężeniu bieli i czerni jest.
Temat jest bardzo ciekawy i postarajcie się wytrwać w tym, żeby do końca mieć zdjęcie odwrócone. Potem jak odwrócicie i zobaczycie już ten wasz rysunek w odpowiednim ułożeniu, będzie to dla Was na pewno, tak jak dla naszych dzieciaków, wielkim zaskoczeniem, że udało Wam się stworzyć tak piękny obraz. Tak jak przy innych tematach, przy tym również namawiam Was do tego, żebyście nie pracowali szybko, żebyście się delektowali pracą. Co jakiś czas możecie sobie zrobić przerwę, odejść na chwilę od pracy, żeby oczka odpoczęły i żebyście Wy mogli świeżym okiem spojrzeć na pracę. A także w trakcie pracy dobrze jest co jakiś czas odchodzić na pewną odległość, żeby popatrzeć z dala na swój rysunek, porównać rysunek i zdjęcie, jak bardzo kontrasty się różnią, czy nie trzeba gdzieś czegoś wzmocnić, czy coś osłabić. Też życzę wszystkim miłej zabawy i czekam na Wasze obrazy. Do zobaczenia następnym razem.